Nazywam się Mirosława Gałęcka, jestem lekarzem, internistą i założycielem Instytutu Mikroekologii, gdzie od 2006 roku wraz z innymi specjalistami zapewniamy pacjentom holistyczne podejście do zdrowia. W Instytucie Mikroekologii konsultacji udzielają interniści, lekarz pediatra, dietetycy oraz fizjoterapeuta.
Kierujemy się tym, że źródłem zdrowia są jelita i mikrobiota, a najważniejszym elementem opieki nad człowiekiem wrażliwość na wnętrze. W procesie terapeutycznym uwzględniamy więc ciało, w tym mikrobiotę, ale też psychikę, emocje, stres i ich wzajemne oddziaływanie na siebie. Zapewniamy dostęp do bezpłatnych konsultacji telefonicznych, by wspierać Cię na każdym etapie drogi do dobrego samopoczucia. Pomagamy we wszystkich dolegliwościach związanych z zaburzeniami mikrobioty, a zgodnie z aktualną wiedzą wiemy, że mogą one dotyczyć całego organizmu, od przewodu pokarmowego przez odporność aż do funkcjonowania mózgu. Właśnie dlatego w Instytucie możesz liczyć na pomoc w problemach jelitowych, alergiach, nadwrażliwościach i nietolerancjach. Instytut to również właściwe miejsce, jeśli znany Ci jest problem nawracających infekcji bądź chorób autoimmunizacyjnych jak Hashimoto czy łuszczyca. Wsparcie znajdują u nas też osoby z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, depresją, otyłością czy chorobami nowotworowymi. Mikrobiota jelitowa jest dokładnie analizowana w naszym laboratorium przez wykwalifikowany zespół. By zapewnić Ci dostęp do kompleksowej diagnostyki w jednym miejscu, wykonujemy również badania mikrobioty pochwy, nadwrażliwości pokarmowych, alergii oraz SIBO. Nasze badania zrealizujesz wysyłkowo lub stacjonarnie, a wyniki otrzymasz w wersji elektronicznej lub papierowej. W trosce o Twój komfort do wyników badań dołączamy opracowane przez nasz zespół gotowe do zastosowania zalecenia probiotykoterapii oraz dietetyczne i zawsze dopasowujemy je do indywidualnych potrzeb. Każdy wynik i otrzymane zalecenia możesz omówić z naszymi specjalistami podczas bezpłatnych konsultacji telefonicznych.